Witam, witam serdecznie w magazynie audiowizualnym Polaraxa. Kilka lat temu byliśmy świadkami naukowego wyśmiewania Grahama Hancocka i jego teorii starożytnej Ameryki, jaką opisał w książce America Before, czyli Przed Ameryką. Dominowała wówczas mająca już niemalże siedemdziesiąt lat teoria kultury Clovis, ludzi, którzy kilkanaście tysięcy lat temu mieli przejść z Azji do Ameryki przez zamarzniętą cieśninę Beringa. Przed nimi kontynent miał być pusty i bezludny. I każdy, kto twierdził inaczej, był przez naukową inkwizycję bezwzględnie tępiony. Na szczęście, ale też zupełnie nieoczekiwanie, coś ostatnio w tym betonie pękło. I dziś ta teoria cichutko i bez rozgłosu idzie do śmietnika. A bezwstydni akademicy nawet nie zająkną się, że przez dziesiątki lat byli w błędzie. To jednak nie przeszkadza, aby Wikipedia nadal nazywała Hancocka pseudonaukowcem. Nie ma on wykształcenia akademickiego, więc nie można go traktować jako partnera. Załamanie się tej teorii wiąże się z nowymi odkryciami archeologicznymi. Pod San Diego, przy budowie autostrady, odkryto kości mastodontów i było to miejsce, gdzie prehistoryczni mieszkańcy Ameryki zrobili sobie punkt rzeźniczy, gdzie ćwiartowali mięso zabitych zwierząt. Używali narzędzi, którymi między innymi wydobywali szpik kostny, zapewne przysmak, bo zadawali sobie wiele trudu, aby go uzyskać. Badania radiowęglowe określiły czas obróbki tych kości na około sto trzydzieści tysięcy lat temu. To kolosalna różnica do teorii Clovis, która uznawała, że pierwszy człowiek postawił swoją stopę w północnej Ameryce zaledwie dwanaście tysięcy lat temu. Powstaje więc pytanie, w jaki sposób ci ludzie dostali się do dzisiejszej Kalifornii? Jeśli było to sto trzydzieści tysięcy lat temu, to nie mogli przejść po zamarzniętej cieśninie Beringa, bo poziom światowego oceanu był wyższy nawet do trzystu metrów od dzisiejszego. Dlatego jedyny sposób dla tych ludzi, aby dotrzeć do Ameryki, to droga morska, co samo w sobie jest zdumiewające, bo trudno sobie wyobrazić, co mogli oni mieć do swojej dyspozycji, aby pokonać taki szmat drogi przez ocean. Mniej więcej w tym samym czasie, co pod dzisiejszym San Diego, na terenie Europy pojawili się pierwsi Neandertalczycy.
Wszystko to oznacza, że ludzie od ponad stu tysięcy lat temu byli bardziej zaawansowani technologicznie niż chce tego nauka. Przez długie lata ślady starożytnych amerykańskich kultur były ignorowane, a ewidencja zamiatana pod stół, a nawet niszczona. Najbardziej znana i najstarsza zaawansowana amerykańska cywilizacja miała swoje centrum w Cahokia, niedaleko Saint Louis, gdzie żyła kultura zwana Adena. Prawie nic o nich nie wiemy. Pojawili się w Ameryce trzy tysiące lat przed naszą erą i do dziś nie przeprowadzono badań nad ich szczątkami doczesnymi. Wiadomo jedynie, że różnili się od nas wyglądem, bo byli bardzo smukli i bardzo wysocy. Być może to właśnie doprowadziło do nieporozumienia, bo niektórzy uznają, że Amerykę zamieszkiwali giganci. Ojibwejowie nazywali ich Jom Kadesh, czerwonowłosi giganci czarownicy. Mieli oni często ponad dwa i pół metra wzrostu. Potrafili tworzyć ogromne konstrukcje ziemne i byli doskonałymi metalurgami. W latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych kulturę tę badał akademicki archeolog Don Dragoo, który rozkopał wiele kopców kultury Adena i znalazł tam szkielety, które miały nawet trzy metry wzrostu. Jego książki są dziś trudno dostępne, bo nigdy ich nie wznowiono. Dane, jakie zebrał, są z pewnością bezcenne, a prehistorycznych pamiątek po dawnych, zaawansowanych kulturach na kontynencie północnoamerykańskim jest znacznie więcej. Niektóre z nich kryją się pod powierzchnią wody. Jakiś czas temu opowiadałem Państwu o kamiennych kręgach na dnie jeziora Michigan, ale inne tajemnicze struktury kryją wody jezior znacznie mniejszych niż Michigan. Takim jeziorem jest Rock Lake w stanie Wisconsin. Pierwsi osadnicy dotarli do Wisconsin około tysiąc osiemset trzydziestego roku. Mieszkający tam Indianie Winnebago lub Ho-Chunk opowiedzieli im historię o zatopionym mieście. Miasto miało znajdować się na dnie Rock Lake i Indianie mówili, że pod wodą znajdują się kamienne tipi. Historię o zatopionym mieście uznano jednak za jedną z indiańskich legend. Jezioro Rock Lake to zbiornik wodny o swojej własnej dynamice i co jakiś czas zmniejsza się w nim nie tylko poziom wody, ale staje się ona krystalicznie przezroczysta. Na początku dwudziestego wieku dwóch myśliwych polujących na kaczki, płynąc łodzią po takim przejrzystym jeziorze, dostrzegło na jego dnie ciemne kształty. Jezioro jest dosyć głębokie i nikt w tamtych czasach nie zdecydował się zanurkować w jego głębinie. Jednak opowieść myśliwych ożywiła dyskusję na temat tajemniczego, zatopionego miasta.
Tymczasem jezioro weszło w swoją kolejną fazę i woda stawała się coraz bardziej mętna, także przez zanieczyszczenia tworzone w powstających dookoła niego osiedlach. jedenastego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku doktor Fayette Morgan, dentysta i posiadacz licencji lotniczej, przelatując nad jeziorem, dostrzegł z powietrza odcinające się kolorem od dna ciemne, tajemnicze kształty. Zaintrygowany dokonał nad tym rejonem jeziora wielu przelotów, aby upewnić się, że nie jest to przywidzenie. Cienie na dnie jeziora były proporcjonalnymi w swojej formie prostokątami. Takich prostokątów dostrzegł doktor Fayette wiele. Były podobnej wielkości i dłuższy bok każdego z nich ocenił na trzydzieści metrów. Zaintrygowany odkryciem doktor wylądował na lotnisku, dotankował swój samolot i pobiegł do domu po aparat fotograficzny. W kolejnym locie niczego już nie dostrzegł, bo zmieniło się położenie słońca i kąt padania jego promieni, przez co jezioro stało się już nieprzeniknione. Był jednak absolutnie pewien tego, co widział i następnego dnia ponowił próby, ale także bez powodzenia. Doktor Fayette próbował jeszcze przez następne cztery lata dostrzec kształt na dnie jeziora. Niestety również bez powodzenia. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku nad jeziorem wodno samolotem przelatywał pilot Armand Vandre wraz z przyjacielem Elmerem Wallinem. Obaj lotnicy latali rekreacyjnie, by w końcu wylądować swój samolot na powierzchni jeziora. Dzień był bezwietrzny, a jezioro tworzyło jednolitą taflę wodną. Kiedy odpoczywali siedząc na pływakach samolotu, wpatrując się w przezroczystą tego dnia wodę, nagle dostrzegli, że tuż pod nimi stoi potężna, kamienna struktura. Jej ciemny kształt wyraźnie odbijał się od dna, a jej szczyt znajdował się zaledwie sześć siedem metrów pod powierzchnią wody. Obok struktury można było dostrzec dwa inne kształty. Oba tworzyły ciemne, proporcjonalne koła. Miejsce zaznaczono na mapie i dużo później sprowadzono tam płetwonurka, a także sonar. Struktura okazała się kamienną piramidą o długości nieco ponad trzydziestu metrów i szerokości dwudziestu metrów. Dno jeziora jest muliste i piramida wystawała trzy i pół metra nad poziom tego mułu. Sonar wykazał, że co najmniej drugie tyle konstrukcji znajduje się pod mułem jeziora i jej długość na dnie to co najmniej sto metrów. Piramidę nazwano Limnatis, czyli pijawka, końska pijawka. Piramida miała kształt trapezu i jej szczyt wyłożony był płaskimi kamieniami tworzącymi rodzaj tarasu. Znaleziono także szczątki czegoś, co mogło być pozostałością po gipsowym tynku, jakim wyłożono konstrukcję. Nieopodal tego miejsca znajduje się zatopiona wyspa. Do dziś zachowały się szczątki kamiennej ścieżki, która ginie w wodach jeziora, prowadząc wprost do podwodnego kompleksu.
Ścieżka ma długość pięciu kilometrów i zaczyna się w miejscu zwanym dziś Aztalan, gdzie obecnie trwają badania archeologiczne. W Aztalan odnaleziono dwa ziemne kopce, czy raczej ziemne piramidy, nazywane obecnie piramidą Słońca i Księżyca. Cały kompleks posiadał znacznie więcej budynków i ziemnych konstrukcji o nieznanym dziś przeznaczeniu. Odkryto ślady drewnianych kaplic, a całość otoczona była drewnianym murem poprzecinanym wieżyczkami. Szczątki zbadano metodą radiowęglową i najstarsze organiczne znaleziska pochodzą z trzysetnego roku przed naszą erą. Uważa się, że Aztalan to miasto kultury górnego Mississippi, które swój największy rozkwit przeżyło w jedenastym wieku naszej ery, by dwa wieki później upaść i zniknąć niemalże bez śladu. Cały kompleks Aztalan jest zorientowany astronomicznie, co świadczy o zaawansowanej wiedzy ludzi, jacy tam mieszkali. Budowle, jakie odkryto, zapisują moment przesilenia zimowego, a także fazy księżyca. Niezwykle wnikliwie obserwowano tam także planetę Wenus. U swojego szczytu miejsce to zamieszkiwało co najmniej dwadzieścia tysięcy ludzi. Mieszkający dziś w tym miejscu Winnebago przechowali w swojej tradycji informację o tym, że mieszkańcy Aztalan najpierw podpalili swoje miasto, a następnie ruszyli na południe i zniknęli bez wieści. Archeolodzy znaleźli potwierdzenie wielkiego pożaru w tym miejscu, do którego doszło w tysiąc trzysta dwudziestym roku naszej ery. W tym samym czasie w Meksyku doszło do powstania silnego państwa Azteków i spekuluje się, że lud zamieszkujący Aztalan ruszył na południe po to, aby się do nich przyłączyć. Aztalan nie jest jedyną prehistoryczną i prekolumbijską kulturą na terenie Ameryki Północnej. Zanim dotarli tam Apache, Comanche i Navajo, Amerykę zamieszkiwał zupełnie ktoś inny. Przysparza to Akademii wielu problemów i temat ten jest spychany na absolutne pobocze historii, mimo że ludzie ci zostawili po sobie wiele śladów, zwłaszcza w formie ziemnych kopców. Kopce odzwierciedlały określony układ astronomiczny, z pewnością służyły celom ceremonialnym, ale zapewne czemuś jeszcze. I ta tajemnica wciąż czeka na swoich odkrywców. I Aztalan to tylko niewielki fragment tej kompletnie nieznanej historii i kultury. Tuż obok rozwijała się nie mniej tajemnicza kultura, znana dziś pod nazwą Hopewell. Zostawiła ona po sobie tysiące kopców w Ohio, w tym słynny kopiec węża. Tajemnicą ludu Hopewell pozostaje gwałtowny upadek tej kultury około pięćsetnego roku naszej ery.
Za jej rozwiązanie w końcu zabrały się uniwersytety. University of Cincinnati w Ohio prowadzi prace archeologiczne w jedenastu historycznych miejscach kultury Hopewell w dolinie rzeki Ohio. Analizuje się nie tylko rzadkie artefakty, ale także glebę w poszukiwaniu przyczyny nagłego zakończenia istnienia tej kultury. Dzięki analizie gleby znaleziono tam kamienne szczątki czegoś, co być może było niegdyś potężnym meteorytem, który eksplodował nad tym miejscem. Tego typu dramatyczne wydarzenia zawsze pozostawiają w ziemi ślady rzadkich metali, takich jak platyna. Platyna jednak towarzyszy także erupcjom wulkanu. Dlatego znalezienie towarzyszącego platynie irydu już bez wątpienia sugeruje kosmiczne pochodzenie niewielkich odłamków skały. Astronomicznie potwierdzono także obecność kilku komet w pobliżu Ziemi w czasie nagłego i gwałtownego upadku kultury Hopewell, czyli tysiąc pięćset lat temu. Eksplozja na niebie wywołała masową panikę wśród ludzi i kompletny rozpad organizacji regulującej życie tej kultury. Poprzednie badania w tym rejonie wykazały, że w tym mniej więcej czasie doszło tam do potężnego pożaru, który objął sobą obszar piętnastu tysięcy kilometrów kwadratowych, czyli tyle, co obszar obecnego województwa małopolskiego. Obecność mikrometeorytów w grubej warstwie popiołów potwierdza teorię o eksplozji komety nad tym obszarem. Eksplozja komety nad Ohio byłaby tym samym podobna do tej, co nad Tunguską z tysiąc dziewięćset ósmego roku, ale o znacznie większej skali. Zniszczenia zatem byłyby potworne i wręcz trudne do wyobrażenia. Dla żyjących w tym czasie ludzi byłoby to traumatyczne przeżycie. Do tego dochodził wiatr, ogień i odłamki skały, które kompletnie zniszczyły uprawy Hopewell oraz ich zapasy żywności. Z tysięcy hektarów lasów, położonych siłą eksplozji jak źdźbła trawy, zniknęła zwierzyna i zniszczone zostało runo leśne. Tysiące osad zostało spalonych, a dziesiątki tysięcy ludzi straciło życie. Ci, którym udało się przetrwać kataklizm, zajrzał w oczy głód. To, co dziś pozostało po ich niezwykłej kulturze, to ziemne kopce, których zbudowanie wiązało się z rozległą wiedzą tak inżynieryjną, jak i astronomiczną. Budowane przez Hopewell kopce czasami swoim kształtem przypominały zwierzęta, bądź tworzyły bryły geometryczne. Nie były one stawiane w przypadkowym miejscu i zawsze odwzorowywały układ gwiazd i planet na niebie, tworząc unikalną i ogromną mapę wszechświata. Kultura Hopewell zostawiła po sobie także szereg artefaktów zrobionych z gliny, metali, kości, kamienia i muszli. Po kosmicznej katastrofie, która w krótkim czasie kompletnie zniszczyła całą tę tajemniczą cywilizację, Ci, którzy przetrwali, opuścili to miejsce, dołączając do żyjących w innych rejonach kontynentu plemion, bardziej prymitywnych niż Hopewell. W legendach tych Indian przetrwał jednak opis katastrofy, do jakiej doszło w pięćsetnym roku naszej ery. Indianie Miami opowiadają o rogatych, latających smokach na niebie, ziejących kamieniami, które niszczyły wszystko, na co spadły z nieba. Indianie Shawnee opowiadają o niebiańskiej panterze, rozszarpującej na strzępy całe lasy. Plemię Ottawa przechowało legendę o słońcu, które spadło z nieba na ziemię. O kosmicznej w swej skali katastrofie opowiadają Algonkinowie i Irokezi. W epicentrum wybuchu, obok którego znajduje się dzisiejsze miasto Milford, ludzie z kultury Hopewell usypali swój ostatni kopiec i ma on kształt komety. Nazwa Hopewell nie jest nazwą adekwatną, bo ludzie ci i ich kultura nie wszędzie jest jednolita, co świadczy o tym, że być może mamy tu do czynienia z kilkoma różniącymi się od siebie tak etnicznie, jak i cywilizacyjnie grupami ludzi. Taką wyróżniającą się kulturą zaliczaną do Hopewell są ludzie, którzy stworzyli kompleks kopców w Newark w Ohio. Całość jest tam ogromna i tak precyzyjnie ustawiona astronomicznie, że dziś miejsce to uważane jest za największe prehistoryczne astronomiczne obserwatorium na świecie. Porównywalne swoją skalą ze Stonehenge czy kompleksem w Gizie. Obejmuje ono obszar aż stu hektarów. Oprócz kopców stały tam dwa równoległe do siebie mury, każdy o długości dziesięciu kilometrów. Największy z kopców zwany jest oktagonem i jego obwód to cztery i pół kilometra. Budowa kompleksu została rozpoczęta w latach dwusetnych przed naszą erą i prace trwały aż do piątego wieku naszej ery, czyli do czasów wspomnianej kosmicznej katastrofy. Ale sam oktagon jest znacznie starszy i ma co najmniej trzy tysiące dwieście lat. Kim byli ludzie, którzy go zbudowali? Skąd posiadali tak szczegółową i konkretną wiedzę? Te pytania pozostają wciąż bez odpowiedzi. Oktagon jest połączony korytarzem z innym kopcem, perfekcyjnie ustawionym do obserwacji Księżyca. Pomiędzy kopcami stworzono szereg platform, które służyły zapewne do precyzyjnego oznaczenia położenia gwiazd i planet. Do dziś nie oszacowano do końca skali i możliwości tego obserwatorium, ale już teraz wiadomo, że pozwalało ono na precyzyjne obserwacje zaćmień Słońca i Księżyca, obu przesileń, pozycji Wenus, a także konstelacji takich jak Plejady. Cały kompleks zwany jest dziś miastem kopców, ale nie był zamieszkiwany i służył wyłącznie celom astronomicznym i zapewne rytualnym.
Potężne mury obronne z blankami także nie służyły celom militarnym. Z pewnością odprawiano tam szereg ceremonii i można powiedzieć, że był to największy kościół na ziemi, mogący pomieścić dziesiątki tysięcy ludzi. Dziś większość tych kopców zostało zniszczonych i to zaledwie w dziewiętnastym wieku. Kolosalny w swojej skali oktagon przetrwał, bo ktoś uznał, że będzie to znakomite pole golfowe. Tego typu zamierzchłe ślady cywilizacji na kontynencie północnoamerykańskim znajdowane są niemalże w każdym zakątku Ameryki. W Miami Beach na Florydzie odkryto kamienny, idealnie okrągły dysk z dwudziestoma czterema nacięciami. Tuż obok odkryto szczątki wyciętych z kamienia kolumn. Nie są to kolumny w stylu greckim czy rzymskim, ale ktoś zadał sobie wiele trudu, aby obrobić kamień w ten sposób. Kolumny mają około trzech metrów wysokości każda. Kolumny podtrzymywały zapewne jakiś dach, którym osłonięto dysk z nacięciami. Takich kolumn było kiedyś dwadzieścia cztery i każda z nich odpowiadała nacięciu na dysku. Wokół dysku odnaleziono ślady ognisk i dzięki temu udało się ustalić, oczywiście metodą radiowęglową, datę prawdopodobnego powstania budowli i jest to dwutysięczny rok przed naszą erą. I znów pojawia się pytanie, kto stworzył tę budowlę? Wiadomo, że w tamtych czasach żył w tym rejonie lud zwany Tagusa, ale ludzie ci byli prymitywni i niemalże nie posiadali do swojej dyspozycji żadnej materialnej kultury. Byli do tego koczownikami. Odnaleziony, wyrafinowany dysk i kolumny wskazują na to, że był tam także ktoś jeszcze. I ten ktoś składał ofiary nieznanemu bóstwu. Tę ofiarę stanowiły delfiny. Sugeruje to, że ludzie ci mieli jakiś głęboki związek z morzem. Czy byli to przybysze z innego kontynentu? Jest to możliwe. Dziś już wiemy, że oceany nie były barierą pomiędzy kontynentami i już w czasach historycznych, choć wciąż starożytnych, takie oceaniczne okręty budowali Minojczycy, Fenicjanie, Grecy, a także Rzymianie, których morskich osiągnięć nadal się nie docenia. Wiele europejskich monet z czasów starożytnych znaleziono na wschodnim amerykańskim wybrzeżu. Flinders Petrie, słynny egiptolog, znalazł w egipskim grobowcu kilka siekier, jakie używano w Peru. Znalazł je osobiście i nie było wątpliwości, skąd pochodzą. Ze względu na jego pozycję w akademii nie złamano mu kariery, ale wątku nie kontynuowano. On sam doskonale rozumiał dlaczego. Podobne wnioski wyciągnęło kilku innych naukowców i ci już mieli przechlapane.
Egiptologia to dziwaczna nauka. Większość egiptologów dokonuje naprawdę wartościowej pracy, ale ich wnioski są kompletnie bez sensu, albo raczej reglamentuje się poziom wiedzy w pełni innym celu. I doskonałym przykładem jest tu teoria Clovis, o której już wspominałem, broniona zażarcie przez prawie siedemdziesiąt lat. Ileż karier naukowych złamano w imię Clovis? Ile artefaktów zniszczono? Tego też się zapewne nie dowiemy, a dziś teoria ta nagle, bez ostrzeżenia i po cichu została porzucona. Jej porzucenie pokazywane jest jako zwycięstwo metody naukowej, gdzie nauka przez swój postęp dokonuje autokorekty. Jednym słowem ohyda, manipulacja i polityka. Czytam teraz książkę, dopiero co wydaną pod tytułem Początek. Genetyczna historia Ameryk. Książkę napisała antropolożka Jennifer Ruff. Śmiało, bo już można, odrzucając teorię Clovis jako absurd, bo obie Ameryki były zamieszkane od dziesiątek, jak nie setek tysięcy lat. Pani antropolożka w swojej książce pisze tak, cytuję: Nigdy do końca nie mogłam zrozumieć, dlaczego moi koledzy badający przeszłość Ameryki tak ostro upierali się, że ludzie w Ameryce żyją od zaledwie kilku tysięcy lat. Koniec cytatu. Używa ona w swojej książce dokładnie tych samych argumentów, jakie używał Hancock czy Randall Carlson. Można powiedzieć, że ci ludzie zrobili dla niej czarną robotę i nauka znów może zatriumfować. Ale to nie wszystko. Książka pod pretekstem naukowej rzetelności rozprawia się z konceptem zaginionej cywilizacji, uważając, że takie myślenie to myślenie kolonialne, oparte na rasistowskim fundamencie, który zakłada, że rdzenni mieszkańcy danego miejsca nie byli w stanie stworzyć kopców czy piramid. I na koniec pani Ruff poucza, że każdy powinien być otwarty na błędy i pomyłki, bo nauka to skoryguje. Pani Ruff bardzo mocno w to wierzy i jest to, proszę Państwa, wiara religijna. Od dawna mówię o tym, że nauka staje się Ewangelią nowej religii i o ile jeszcze dwa lata temu była to abstrakcja, dziś widać to już jak na dłoni. Kiedyś było Towarzystwo Chińskich Ręczników, a dziś już jest Towarzystwo Chińskich Maseczek. I jeśli miałbym znów powróżyć z fusów, to lada chwila rozpocznie się atak na wszelkie alternatywne podejścia do historii w imię jedynego, prawdziwego Boga, Boga nauki. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Mówił Chris Miekina.